Co przydarzyło się Arabelce, jest obrzydliwe i smutne. Przez kilka miesięcy z wypadniętą pochwą żyła sobie w kojcu na terenie firmy. Co gorsza, mieszkańcy Sędzisławia w gminie Marciszów informują nas o obrzydliwych praktykach, których ofiarą miała być Arabelka. Od kilku miesięcy lokalna społeczność wręcz błagała Marcelinę D., a więc właścicielkę suczki, by ta udzieliła jej pomocy. Ale ta pomoc nie nadchodziła. Nadeszła dopiero w momencie, gdy Dios odebrał Arabelkę z wypadniętą pochwą. O ile o kwestii zoofilii dowiadujemy się od mieszkańców, o tyle my jesteśmy w stanie w stu procentach potwierdzić, że Arabelka jest ofiarą znęcania się nad nią i skrajnego zaniedbania. Co najmniej od dwóch miesięcy ta suczka odczuwa niewyobrażalny ból z powodu wypadniętej pochwy, a jej opiekunowie nie reagują, zamykając ją w zewnętrznym kojcu. Zadaję więc otwarte pytanie do pani Marceliny D. Czy gdyby jej wypadła pochwa, również nie udzieliłaby sobie pomocy? Na jutro w trybie pilnym zaplanowana jest operacja uratowanej suczki.